Ciao Belli, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić słynne warzywa gratinate, czyli to są warzywa w bułce tartej, różne przyprawy i to wszystko pieczone w piekarniku. Ja jestem Matteo Brunetti i witajcie w Mangia Mangia. Pierwsze co zrobię, to biorę moje piękne warzywa. Zobaczcie, jaki piękny bukiet warzyw. Mamy tu ziemniaki, cukinię, cebulę, czosnek, marchewki, seler, papryka. Wszystko to, co się chce, to jest. Od razu biorę się za krojenie warzyw. Kroję cukinię, kroję brokuł, kroję cebulę. I to są w miarę same miękkie warzywa, powiedzmy. I z tego względu je kroję na troszeczkę większe kawałki, tak żeby podczas pieczenia się nie zmiękczały kompletnie, a nadal miały tą swoją fajną konsystencję. Teraz biorę się za twarde warzywa i obieram marchewkę, seler naczowy, ziemniaki. Ze względu na to, że to są twarde warzywa, to kroję je w mniejsze kawałki, tak żeby się troszeczkę szybciej upiekły i żeby się upiekły w tym samym czasie co te miękkie, ale nadal miały tą swoją konsystencję. Czosnek natomiast obieram, zgniatam i dodam razem z upinkami do moich warzyw. Jeżeli chcecie, te upinki możecie zdjąć od razu albo po prostu zostawić się z upinkami i tak na koniec pieczenia zdejmiemy czosnek, czyli to nie jest aż tak ważne. Teraz biorę mniejszą miskę, dodaję 3-4 łyżki bułki tartej, 3-4 łyżki płatków drożdżowych, też nazwane drożdże nieaktywne, bogata ilość soli, bogata ilość pieprzu. I jeżeli chcecie jakieś inne swoje przyprawy dodać, jak papryka, czosnek, czy oregano, czy wszelkie inne, to śmiało dodajcie je w tym momencie. Mieszam całość, biorę wielką michę, dodaję swoje warzywa, dodaję tą miksturę bułki tartej i przypraw i mieszam rękoma, żeby to wszystko się dobrze rozprowadziło. Potem biorę dwie blaszki, nakładam bogatą ilość oliwy z oliwek. Na to nakładam moje warzywa, tak żeby zrobić jedną płaską warstwę warzyw. Tak robiąc się upieką wszystkie dosyć równomiernie. I je polewam bogatą ilość oliwy z oliwek. Te oto blaszki idą do piekarnika na 200 stopni na 40-50 minut. Wyciągam je z piekarnika i boom! To są moje warzywa gratinate. Można je jeść tak po prostu zrobione. Można je też dać do pudełka i je przechowywać do lodówki przez kilka dni i wtedy je mieszać z makaronem, z ryżem, z czymkolwiek chcecie. Ja lubię też sobie zrobić takie kanapeczki, troszeczkę serka śmietankowego i na to warzywa pieczone. Jeżeli przepis Wam się spodobał, to dajcie lajka, skomentujcie tu pod spodem, jakie inne przepisy byście chcieli, żebym zrobił. Subskrybujcie i do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao!